Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś mamy kolejny event wakacyjny. Tak mi się wydaje, że wakacyjny. Jest to event dokładnie związany z jakimś kempingiem, także właśnie wyruszam w jego miejsce. Zaparkowałem tam autko. No i nie wiem, to gdzieś tutaj chyba ma być. Zaraz zobaczymy, czy to odnajdziemy. Oby się odnalazł ten kemping. No i zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądać. Sobie idziemy kulturalnie ścieżką. Dobra, ja wam dam timelapsa, jak sobie idziemy. Dobra widzowie, chyba dochodzę już do miejsca, gdzie jest kemping, bo już zaczyna się tu coś świecić. Dobra, tu jest takie coś. Tak wygląda ten kemping. Ciekawie. O nie, nie mam gdzie usiąść. Nie mam gdzie usiąść, ale dobra, o co tu chodzi? Aha. Nie mogę usiąść. Dzięki. Ty, a, to jest admin. To jest admin, widzowie. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi, ale no. Dobra, co tu się robi teraz? O co chodzi? Otwierałem szampana jakiegoś. Dobra, widzowie, ja wam po- tak to mniej więcej wygląda. Jest ognisko jakieś. Mogę wam jeszcze w sumie jakiś domek pokazać. Zobaczcie tutaj. A w tym domku już byliśmy. A jakieś domki się różnią czymś? Chyba się nie różnią, więc możemy w sumie zobaczyć, co tu jeszcze jest. Ty, ale światła tu nie ma. To słabo, jak światełka nie ma. Dobra, ciekawie się leży. Zobaczcie. Dobra, także tak wygląda mniej więcej event. Jest podobno gdzieś jeszcze, także dobra, jak poszukam, to się z wami widzę. Widzowie, nie ma już nic więcej na tym evencie, jest tylko to. Znaczy może nie tylko, także dobra, całkiem fajny event, także co? Ja... Dobra, ja się z wami żegnam, subujcie, lajkujcie, komentujcie, ja się z wami żegnam, no ja wam mówię cześć, no i oczywiście cześć.